Jeden rodem jest z miasta Warszawy, drugi rodem jest z miasta Chorzowa, no a trzeci jest rodem z Krakowa. Co ich łączy i przyjaźń, i sport.
Trzej przyjaciele z boiska, skrzydłowy, bramkarz i łącznik, żyć bez siebie nie mogą, dziarscy i nierozłączni. Nie jeden mecz już wygrali, nie jeden przegrać zdążyli. Często się rozjeżdżali, lecz zawsze znów się schodzili.
Stary kibic jak zwykle się dąsa, coś tam mruczy i cały jest w pąsach. O cóż chodzi, jest piękna pogoda i trzech wiernych przyjaciół dziś gra.
Trzej przyjaciele z boiska, skrzydłowy, bramkarz i łącznik, żyć bez siebie nie mogą, dziarscy i nierozłączni. Nie jeden mecz już wygrali, nie jeden przegrać zdążyli.
Często się rozjeżdżali, lecz zawsze znów się schodzili.
Spotykamy się na meczu. Ekipa starosty, ekipa burmistrza. Macie w ogóle jakiś plan?
Plan jest dobra zabawa przede wszystkim. Wynik na razie jest dobry dla nas, korzystny 3-0, ale nie o to chodzi. Po prostu świetnie się bawimy. Skorzystaliśmy z zaproszenia pana burmistrza. Pokazujemy społeczeństwu, mieszkańcom Złotowa, że boisko jest świetne, bardzo fajnie można miło spędzić czas. Zapraszamy.
Czyli co, jednym słowem dokopiecie?
Ha! Jak na razie tak. <laughs> Zobaczymy, co będzie w drugiej połowie.
Wcześniej były jakieś w ogóle treningi? Czy pierwszy raz się w ogóle spotykacie?
Trenujemy codziennie, chodząc i wracając z pracy.
Pierwsza połowa minęła, 3-0. Jesteście tacy dobrzy, czy
Nie, rozmawiałem z panem doktorem, jestem w stanie agonalnym, czyli daliśmy z siebie wszystko, pozostali zawodnicy też. Tutaj z byłym starostą Mirosławem staramy się zmobilizować całą drużynę. My to tylko lekko się przemieszczamy, ale ważne jest zwycięstwo. Gdzieś tam jak Lewandowski dotknąłem piłkę i mam bramkę na liczniku, także kolega Mirosław teraz ma drugą połowę, żeby mnie pokonać. Będzie świetna zabawa.
ktoś w ogóle rzucił się w oczy z drużyny przeciwnej?
To znaczy tak, rzucił się ten, co 40 lat dzisiaj kończy. Wszystkiego najlepszego, Krystian, z okazji 40. Traumatyczne przeżycie, mnie to dopiero czeka, także cieszę się, że on pierwszy.
Po meczu będzie zwycięski taniec?
Oczywiście, że tak. Bez koszulki. No dobra, bez szczegółów.
Będzie tradycyjna wymiana koszulek?
Nie, to tylko w damskich drużynach jest dopuszczalne. My z naszymi mięśniami, inaczej oponkami, to raczej nie jest to zbyt apetyczny wygląd, a tutaj na widowni pełno wspaniałych kobiet. Nie odważyłbym się takiego nie tak tu zrobić.
A to już nie jest zły po pierwszej połowie?
Nie, no my traktujemy to jako zabawowo, dla przyjemności każdy tam, przecież nikt zawodowo nie uprawia tej dyscypliny, tylko ja kupę lat też nie grałem i tak człowiek nie nadwyręża się, bo trzeba, jutro też trzeba pracować i żeby wtedy człowiek z łóżka może nie wstać.
58 lat, tak?
Tak.
Ale forma nadal jest.
No taka, znaczy cały czas się utrzymuję formę, znaczy ruszam się dla zdrowia cały czas, nie?
Jak się skończy mecz?
No zobaczymy. Może będzie remis, może przegramy.
Mecz meczem, no ale jest 3-0.
Wszystko jest do zrobienia, jeszcze nie takie wyniki się nadrabiało.
Czego wam brakuje?
Czego nam brakuje? Na razie trochę finezji, <laughs> ale poza tym wszystko jest. Strategia się poprawi i będzie wynik lepszy. Myślimy o transferach.
Nie ma ksiądz wrażenia, że brakuje trochę zaciętości, trochę bardziej, trzeba trochę więcej popracować na tym boisku?
Znaczy moi koledzy mówią z drużyny miasta, że jesteśmy gościnni, także na razie też trzymamy tego tłumaczenia, a po drugiej połowie zobaczymy.
Tomek, skąd u ciebie, pomimo takich słusznych kształtów, taki refleks?
Powiem szczerze, no ponad 26 lat dokładnie trenuję czy uprawiam boks, że myślę, że to jest właśnie z tego, że cały czas jestem mimo swojej wagi, swojej postury, niektórzy nawet mówią na mnie mały pudzian, myślę, że to jest właśnie przez to, nie?
Kiedy cichnie już stadion po meczu, kiedy palą się lampy pod wieczór, znów są razem i razem śpiewają, nim do swoich rozjadą się miast.
Trzej przyjaciele z boiska, skrzydłowy, bramkarz i łącznik, żyć bez siebie nie mogą, dziarscy i nierozłączni. Nie jeden mecz już wygrali, nie jeden przegrać zdążyli. Często się rozjeżdżali, lecz zawsze znów się schodzili.